Dzień dobry, witam Państwa. Znajdujemy się na targach sadownictwa i warzywnictwa w Nadarzynie. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało w tym roku się nam tutaj spotkać, ponieważ widzę po wczorajszym dniu duże zapotrzebowanie takich imprez i potrzeba spotkania. Sadownicy są jakby w tej chwili bardzo spragnieni informacji i pytają, najczęściej pytają, co z naszym sadownictwem i w co iść. Więc odpowiadamy, że w tej chwili trzeba szukać nowych odmian, nowych wyzwań na nowych rynkach, więc na pewno trzeba zmienić podejście do nasadzeń. I w tej chwili myślę, że trzeba bardziej zainteresować się odmianami, które będą bardziej jędrne, które będą potrafiły wytrzymać dłuższe transporty, ponieważ otwierają się te rynki i są to rynki, które dla nas są jak najbardziej osiągalne, bo tam już trafiamy na rynki dalekiego, dalekiej Azji czy krajów afrykańskich, więc w tym momencie są to odmiany typu Fuji, Braeburn, jak również trzeba nie zapominać o tym, że mamy takie odmiany jak Granny Smith, która w polskich warunkach może wychodzić, więc może być to polecane dla polskich sadowników. Ja mam u siebie w kolekcji każdą z tych odmian. Rzeczywiście one są i do, dochodzą, osiągają termin dojrzałości zbiorczej i są doskonałe w dalekim transporcie jako alternatywa dla naszej królowej, jaką jest Idared, ponieważ to jest odmiana, która w tej chwili jeszcze jest i będzie, ale myślę, że tutaj należy myśleć o odmianach, które uzupełnią, bo tak szybko nie zrezygnujemy z tej odmiany i potrzebujemy odmiany, która, odmian, które będą konkurencyjne, a jednocześnie poszerzą naszą ofertę na dalekich rynkach. Musimy też tutaj myśleć o takiej odmianie jak Red Delicious. Ja wiem, że to jest trudna odmiana, ale już wielu sadowników potrafi w Polsce to robić, więc ci, którzy nauczyli się to robić, więc myślę, że będę polecał, ażeby Red Delicious, bo to jest odmiana, która na rynkach arabskich cieszy się i będzie cieszyła się jeszcze pewnie długo dobrym powodzeniem. Więc tak pokazują targi, więc te rzeczy myślę, że należy z tych targów wynieść i w tym kierunku iść. Kolejnym tematem to jest dywersyfikacja. Dywersyfikacja, a więc poszukiwanie coś innego w miejsce odmian jabłoni. My wprowadziliśmy borówkę wysoką, jak i również malinę. I sadownicy, którzy mają jakby, no chcą zrezygnować z uprawy odmian jabłoni czy gruszy, więc tu alternatywa krzewy, krzewy, więc plantacje maliny, plantacje borówki wysokiej, więc osoby, które są zainteresowane dywersyfikacją, więc zmianą, przejściem z sadownictwa jabłoniowego na krzewy, zapraszamy do szkółki celem omówienia swoich planów co do borówki, jak i maliny.
Witamy na targach T S W. Prezentujemy tutaj e, dużo nowych odmian, ale tutaj, które e, teraz e, przed nimi stoimy, e, to są odmiany, które zostały zgłoszone do rejestru e, w ubiegłym roku. E, i są to odmiany e, Red Rock, e, tutaj jest Tabum, Patita i Big Boss. E, Cechą charakterystyczną tych odmian jest to, że są to odmiany przede wszystkim smakowe. Cechują się no, takim niepowtarzalnym, wyjątkowym smakiem, twardością. I dopiero trzecią cechą jest ich wygląd i plonowanie w sadzie. No poza tym, tak jak widać na, w innych miejscach, mamy tutaj odmiany, które już częściowo są wprowadzone na rynek. Mamy też odmiany, które są parchoodporne, trochę z czerwonym miąższem, no ale to jest wszystko przyszłość, musimy je jeszcze dokładnie przebadać, jeśli chodzi o przydatność sadowniczą.
Znajdujemy się na terenie targów T S W w Nadarzynie. Ja nazywam się Marek Bielak, szkółka drzew owocowych Bielak i Synowie. Jeżeli chodzi o trendy, nowe odmiany, jakie naj-, najpopularniejsze są, jakie się cieszyły największym zainteresowaniem w tym sezonie, powiedziałbym, że przede wszystkim gale, szczególnie gale prążkowane. Z takich nowych rzeczy to jest właśnie gala Dark Ann, dość ciemny owoc, wyraźny prążek, ewentualnie jaśniejsza gala Brookfield, ewentualnie taka pośrednia z rozmytym rumieńcem gala Val. Z gal jeszcze mamy galę bez prążka, czyli galę Schnigę Schnico Red. Z innych odmian to Goldeny, Golden Rangers i Golden Parsi Darosa, to jest Golden z rumieńcem, który też cieszy, cieszył się dużym zainteresowaniem. Golden z rumieńcem, szczególnie gdzieś na, na rynki, na Afrykę, rynki wschodnie, ładnie wybarwiający się i mało wrażliwy na ordzawianie, mniej ra-, wrażliwy na ordzawianie od Goldena Rangersa. Te dwie odmiany, bym powiedział tak, one w takich ilościach mniej więcej pół na pół schodziły, takie zainteresowanie było. Jeżeli chodzi o następne odmiany, w następnej kolejności powiedziałbym odmianę Select, Red Jonaprince Select, No to odmiany, którą już znamy, i odmiany z grupy Red Delicious, czyli w moim wypadku Jeromine, ewentualnie King Roat. Z innych nowości yy, to jest odmiana Crimson Crisp, odmiana o dwóch genach odporności na parcha, yy, późna, twarda, czerwona, smaczna, yy, która bardzo ładnie leży. Można ją na, na drzewie przetrzymać i ona nie, tra-, nie traci na wartości. Taką szczególną jej cechą to jest właśnie ta odpor-, dwa geny odporności na parcha, twardość i bardzo ładne wy-, wybarwienie, czerwony kolor. Także ona bardzo dobrze się przechowuje, tak samo jak i dobrze leży w sklepie na półce. Z innych odmian bym powiedział, że to się cieszyło jeszcze zainteresowaniem, to Legal Red. No pozostałe odmiany bym powiedział w mniejszym, mniejszym stopniu.
Dzień dobry, witamy na T S W dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jan Kozerski, gospodarstwo szkółkarskie Jan Kozerski. Eee, dziś, dzisiaj na, na, w tym roku na targach, e, promujemy odmiany King Roat, e, Galaszniko, Galaszniko Red, Ligol Red oraz nową odmianę, e, Burg Red, e, która jest, e, czerwoną mutacją odmiany Pinowa. Jest to nowa, e, nowa odmiana. Mm, jesteśmy licencjobiorcą tej odmiany, na razie jedynym w kraju. Jest to odmiana, e, e, nowa, perspektywiczna, e, charakteryzująca się grubszymi, e, owocami w porównaniu z odmianą wyjściową i z, i z pozostałymi odmianami, e, czerwonymi, e, Pinowy.